Poczekajcie, zjem sobie melona. Dobra, zjadłem. A już dwa. I to taki krótki odcinek. Tu będą informacje. Jak widać, dalej nie mam skina. Gramy na Faithfulu. Race minim, Race Minimap nie mam. Optifine mam. I tutaj nie ma bałwanków. I chciałem tylko zrobić sobie ten, bo to tylko takie informacje będą. Ale... A nie! Musimy coś zrobić. Takie krótkie informacje. Piszcie w ogóle, co możemy wybudować tutaj, bo... Bo... Yy, ten. I właśnie pokażę zaraz mój hotel, bo zbudowałem hotel. To raz, dwa, trzy, cztery. Mamy właśnie itemy w trzy D. pięć, sześć, siedem, osiem. To ten jeden, albo szesnaście zbierzemy. Gramy sami. Mm. Y, hotel. O, już mamy szesnaście. Y, y, zaraz pokażę mój hotel. Mamy nowych gości na serwerze Kyky dwa tysiące i, yy, i Chili. Ale mam taki mały level, dlatego że sobie zenchantowałem Kill Love i mi dał Unbreaking trzy, F N S M F trzy. Nie wiem, czy to dobrze czytam, ale F N S M F trzy w każdym bądź razie. Yy, I ten. I Silk Touch jeden. Mam go tam na dole w magazynie. I teraz szybko pójdziemy. Lol, jakie lagi. Pójdziemy zobaczyć. Pokażę wam ten hotel. Bo wiecie, co zrobimy? Nie wiem, czy wam tak będzie pasować, ale może się będzie... Mniej się trochę zacina. Z taką mgłą, ale tak głupio wygląda. Dobra, to bez tego. I tu jest jednego z nich domek, drugi nie wiem gdzie ma. Taki z kobla. A tutaj jest mój hotel, który na razie buduję, że jak ktoś nie ma domku, to może sobie wynająć tutaj mieszkanie. No podczas budowy domku, jak zbiera materiały. Mm, tak, tutaj na razie go będziemy budować. A to takie krótkie były tylko informacje. To żegnam się z wami.